Dzień dobry, dzień dobry, witam w 52. odcinku HR Detektywa. A HR Detektyw to najświeższe informacje ze świata prawa pracy, kalkulacje wynagrodzeń i zasiłków, nowości w orzecznictwie, interpretacjach i stanowiskach resortowych. Dziś m.in. planowane zmiany w Kodeksie pracy, interpretacja Krajowej Izby Skarbowej dotyczącej opodatkowania rekompensaty za mobbing oraz wiele, wiele innych informacji, w tym m.in. pakiet mobilności i wielkie święto w Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego. Zatem zaczynamy. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Zapraszam na 52. wydanie HR Detektywa. News pierwszy. Planowane zmiany w Kodeksie pracy. W wykazie prac legislacyjnych i programowych Rady Ministrów opublikowano założenia do projektowanych zmian w Kodeksie pracy. Projekt ustawy o zmianie ustawy Kodeks pracy oraz niektórych innych ustaw jest przełożeniem na grunt polskiego prawa pracy postanowień dwóch dyrektyw Unii Europejskiej, którym celem jest poprawa warunków pracy poprzez ustanowienie minimalnych praw mających zastosowanie do każdego pracownika w Unii Europejskiej, a także osiągnięcie równości kobiet i mężczyzn pod względem szans na rynku pracy i traktowania w miejscu pracy poprzez ułatwienie pracownikom będącym rodzicami lub opiekunami godzenia życia zawodowego z życiem rodzinnym. Implementacji do rodzinnego porządku prawnego w terminie do 2 sierpnia 2022 roku podlegać będą następujące instrumenty. Rozszerzenie zakresu informacji o warunkach zatrudnienia pracownika obejmować będzie m.in. dodatkowe elementy takie jak informację o szkoleniach zapewnianych przez pracodawcę. Prawo do nieodpłatnego szkolenia niezbędnego do wykonywania określonego rodzaju pracy zaliczać się będzie do czasu pracy i odbywać w miarę możliwości w godzinach pracy. Łączny wymiar urlopu rodzicielskiego dla obojga rodziców ma ulec wydłużeniu do 41 tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka przy jednym porodzie albo do 43 tygodni w przypadku porodu mnogiego. Wprowadzona zostanie również instytucja nieprzenoszenia części tego urlopu w wymiarze do 8 tygodni dla każdego z rodziców. Wydłużeniu z 4 do 8 roku życia ulegnie okres, do ukończenia którego pracodawca może polecić pracownikowi tylko za jego zgodą pracę w godzinach nadliczbowych w porze nocnej, zatrudniać go może w systemie przerywanego czasu pracy oraz delegować poza stałe miejsce pracy. Wprowadzona ma zostać instytucja tak zwanego urlopu opiekuńczego.
Wymiar dodatkowych 5 dni urlopu w roku kalendarzowym ma na celu zapewnienie osobistej opieki lub wsparcie osobie będącej krewnym. Pracownik korzystający z tego przywileju nie zachowa prawa do wynagrodzenia za czas tego urlopu. Zwolnienie od pracy z powodu działania siły wyższej w pilnych sprawach rodzinnych spowodowanych chorobą lub wypadkiem w wymiarze 2 lub 16 godzin w roku kalendarzowym pracownik zachowa za ten czas prawo do 50% wynagrodzenia obliczanego jak wynagrodzenie za czas urlopu wypoczynkowego. Jedna z kluczowych i najbardziej kontrowersyjnych modyfikacji dotyczyć będzie zmian związanych z regulacjami dotyczącymi rozwiązywania umów o pracę na czas określony. Wprowadzony ma zostać obowiązek uzasadnienia wypowiedzenia umowy o pracę na czas określony, konsultacji związkowej oraz możliwości ubiegania się o przywrócenie do pracy, także w przypadku zawarcia umowy na czas określony, czyli przeniesienie tych samych regulacji, które aktualnie obowiązują w przypadku umowy na czas nieokreślony. Musisz przyznać, że umowy na czas określony przestaną być już tak atrakcyjne jak dotychczas. O szczegółach opisanych zmian, a także innych propozycjach przeczytasz na moim blogu w artykule Założenia do projektu zmian w Kodeksie pracy, do którego odwiedzania systematycznie bardzo serdecznie Cię zachęcam. News drugi. Interpretacja KIS dotycząca opodatkowania rekompensaty za mobbing. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wydał interpretację indywidualną w sprawie opodatkowania podatkiem dochodowym od osób fizycznych rekompensaty za rozwiązanie umowy o pracę z powodu stosowania mobbingu. Zdaniem wnioskodawczyni rekompensata miałaby zostać zwolniona z podatku na mocy artykułu 21 ust. 1 punkt 3 ustawy o PIT, zgodnie z którym wolne od podatku są otrzymane odszkodowania lub zadośćuczynienia. Dyrektor KIS w wydanej przez siebie interpretacji uznał to stanowisko za nieprawidłowe i wskazał, iż w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych ustawodawca nie zdefiniował pojęcia odszkodowania czy zadośćuczynienia. Nie oznacza to jednak dowolności w ich rozumieniu. Świadczenie odszkodowawcze to najogólniej świadczenie mające na celu naprawienie wyrządzonej szkody. Szkodą jest uszczerbek, jakiego doznał poszkodowany wbrew jego woli, we wszelkiego rodzaju dobrach przez prawo chronionych. Interpretacja indywidualna dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej zakłada między innymi takie informacje jak to, iż funkcję odszkodowawczą pełnią wyłącznie te świadczenia, których celem jest rekompensowanie pracownikowi skutków zdarzeń, które noszą cechy czynu niedozwolonego lub zawinionego przez pracodawcę. Według stanu faktycznego przedstawionego we wniosku o interpretację rozwiązanie umowy o pracę nastąpiło z powodu stosowania mobbingu z zachowaniem miesięcznego okresu wypowiedzenia z winy pracodawcy, a poszkodowany pracownik podpisał z pracodawcą ugodę pozasądową, na mocy której wypłacono rekompensatę za rozwiązanie umowy o pracę. Stąd źródłem wypłaty odszkodowania nie był przepis rangi ustawowej, lecz umowa zawarta na tle stosunku pracy z byłym pracodawcą. Oznacza to, że kwota rekompensaty nie korzysta ze zwolnienia z opodatkowania podatkiem dochodowym od osób fizycznych, ponieważ podlega ona wyłączeniu, o którym mowa w artykule 21 ust. 1 punkt 3 litera G ustawy o PIT, to znaczy została wypłacona w wyniku ugody innej niż sądowa. Odszkodowanie, którego podstawą jest porozumienie, czyli ugoda pozasądowa zawarta przez strony, mocą ich woli nie podlega zwolnieniu podatkowemu jako odszkodowanie ustawowe, gdyż bezpośrednią podstawą wypłacenia takiego odszkodowania były postanowienia ugody, a nie ustawa, czytamy w interpretacji indywidualnej dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Pełną treść oraz sygnaturę znajdziesz na mojej stronie monikasmulewicz.pl. News trzeci. Pakiet mobilności. Zmiany dla kierowców od 1 lutego 2022 roku stały się faktem i zabierają spokojny sen niejednemu specjaliście do spraw kadr i płac, który dziś zajmuje się rozliczeniem kierowców. Choć ustawa z dnia 26 stycznia 2002 roku o zmianie ustawy o transporcie drogowym, ustawy o czasie pracy kierowców oraz innych ustaw ma wejść w życie 1 marca, to niektóre znowelizowane rozwiązania znalazły swoje zastosowanie już od 1 lutego. Kierowca otrzyma wynagrodzenie minimalne adekwatne do tego, które obowiązuje w danym kraju, do którego udał się w podróż służbową. Do płacy minimalnej nie wlicza się diet i ryczałtów za nocleg. Płaca minimalna nie obowiązuje w przypadku tranzytu oraz przewozów kombinowanych wykonywanych w ramach przewozów bilateralnych. Zmianie uległy zasady liczenia limitu czasu pracy w porze nocnej. Czas pracy liczony jest nie tak jak dotychczas w dobie 24-godzinnej, ale pomiędzy odpoczynkami dziennymi lub dziennymi i tygodniowymi i nie może w takim przypadku przekraczać 10 godzin. Według nowej definicji podróży służbowej jest ona wykonywana w ramach krajowych przewozów drogowych, czyli poza miejsce, w którym znajduje się siedziba, oddział lub inne miejsce prowadzonej przez pracodawcę działalności. Kierowcy wykonujący zadania służbowe w ramach przewozów międzynarodowych korzystają z niższej podstawy opodatkowania według przepisów dotyczących osób zatrudnionych w kraju i przebywających czasowo za granicą oraz niższej podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe według przepisów obowiązujących dla pracowników zatrudnionych za granicą u polskich pracodawców. Wprowadzono obowiązek tworzenia szczegółowej karty czasu pracy, która według ustawy obejmuje liczbę godzin przepracowanych, godzinę rozpoczęcia i zakończenia pracy, liczbę godzin przepracowanych w porze nocnej, liczbę godzin nadliczbowych, liczbę godzin dyżuru, rodzaj i wymiar dni wolnych od pracy oraz zwolnień od pracy oraz innych usprawiedliwionych nieobecności w pracy. Tak, wiem, zmiany mogą przerażać, ale nie martw się, nie zostawimy Cię bez wsparcia. Na naszej stronie internetowej monikasmulewicz.pl w zakładce sklep znajdziesz informacje o planowanych szkoleniach dotyczących zarówno pakietu mobilności, jak i zmian dotyczących naliczania wynagrodzeń w sposób taki, jak dotychczas obowiązywały one pracowników oddelegowanych. Także koniecznie zajrzyj na stronę, tam znajdziesz rozwiązanie swoich dzisiejszych dylematów. News czwarty. Dyskryminacja ze względu na płeć. Wyrok sądu w sprawie IKEA. Kierowniczka działu personalnego w sklepie IKEA oskarżona o dyskryminację ze względu na wyznanie po tym, jak w 2019 roku zwolniła dyscyplinarnie pracownika, który na wewnętrznym portalu komunikacyjnym firmy krytykował osoby nieheteronormatywne, została uniewinniona od zarzucanego jej czynu. Zwolniona osoba mimo to stara się o przywrócenie do pracy, a prokuratura zapowiada apelację. Przypomnijmy, w maju 2019 roku IKEA na wewnętrznym forum firmy skierowanym do pracowników wydała komunikat dotyczący Międzynarodowego Dnia Przeciw Homofobii, Transfobii i Bifobii. Jeden z pracowników w komentarzu do komunikatów, powołując się na cytaty z Biblii, krytykował osoby homoseksualne, co spotkało się ze sprzeciwem firmy. Pracownik ten, nie chcąc zastosować się do prośby pracodawcy o usunięcie krzywdzącego komentarza niezgodnego z wartościami tej międzynarodowej organizacji, otrzymał wypowiedzenie umowy o pracę. Sprawa została przekazana do prokuratury, a kierowniczka oskarżona o dyskryminację ze względów religijnych. Sąd ocenił, że działała ona w granicach prawa i zgodnie z nim, wykonując obowiązek, który ciążył na niej niejako na osobie reprezentującej pracodawcę. To bardzo ciekawa sprawa, na pewno będziemy śledzili dalsze jej losy. I bardzo interesujące jest to, że prokuratura w tak zajadły sposób jednak próbuje kierowniczkę IKEA ukarać. Trzymamy zatem kciuki i jesteśmy przeciwni jakiejkolwiek homofobii, dyskryminacji oraz jakimkolwiek przejawom agresji i nietolerancji. Niech każdy żyje tak, jak jest to zgodne z jego sumieniem, dopóki nie robi krzywdy współtowarzyszom, z którymi razem funkcjonuje w naszym pięknym kraju. News piąty. Rada Dialogu Społecznego o sytuacji na rynku pracy. W dniu 1 lutego 2022 roku w formie hybrydowej odbyło się posiedzenie plenarne Rady Dialogu Społecznego poświęcone analizie sytuacji na rynku pracy. W spotkaniu uczestniczył prezydent Andrzej Duda, który podkreślił: nasze działania, wszystkie tarcze antykryzysowe, które przyjmowaliśmy, wszystkie rozwiązania służyły właśnie temu, by w jakiś sposób starać się uratować gospodarkę i miejsca pracy.
Firmy i miejsca pracy to rzecz, która była najistotniejsza. Bezrobocie, praktycznie rzecz biorąc, nie wzrosło. Jest chyba naszym największym sukcesem. Komentując pomoc, jaka została udzielona przedsiębiorcom w ramach tarczy antykryzysowej, prezydent podsumował: te pieniądze rzeczywiście zostały wydane na firmy, na ratowanie miejsc pracy. Ludzie zachowali się tak, jak powinien zachować się dojrzały przedsiębiorca. Minister Rodziny i Polityki Społecznej, pani Marlena Maląg, przedstawiła raport na temat sytuacji na rynku pracy i powiedziała, że po 2 latach od wybuchu pandemii widać, że jej skutki odczuły zarówno gospodarka polska, jak i światowa, na czym nasza gospodarka i rynek pracy wykazały się znacznie większą odpornością niż w wielu innych krajach Unii Europejskiej i świata. Należy podkreślić, że pani minister, przedstawiając informację o zakresie deficytów kadrowych w 2022 roku, zwróciła uwagę na rynkowy trend, zgodnie z którym znaczące braki kadrowe odczują w najbliższych latach branże budowlana, produkcyjna, transport, spedycja, logistyka, opieka zdrowotna, edukacja, księgowość i gastronomia. Dostrzeżona została również rosnąca liczba cudzoziemców, którzy są zarejestrowani w systemie ubezpieczeń społecznych. News szósty. Państwowa Inspekcja Pracy pozytywnie ocenia obowiązek szczepień. Podczas konferencji 4.0 Nowa normalność w nowej rzeczywistości główna inspektor pracy pani Katarzyna Łażewska-Hrycko odniosła się do pojawiających się w debacie publicznej rozwiązań związanych z wprowadzeniem obowiązkowych szczepień. Zdaniem przedstawicielki Państwowej Inspekcji Pracy obowiązek ten stanowi istotne wsparcie pracodawców w zapewnieniu bezpiecznych i higienicznych warunków pracy. Rozumiem, że środowisko przedsiębiorców oczekuje informacji w sprawie szczepień, mówi Katarzyna Łyżewska-Hrycko, główny inspektor pracy. Muszę podkreślić, że nadal nie ma obowiązku szczepień z wyjątkiem pracowników wykonujących zawód medyczny i farmaceutów. Natomiast pozytywnie oceniamy taki kierunek prac rządu, w którym pojawia się rekomendacja w postaci przepisów dotyczących obowiązku szczepień. A to dlatego, że przedstawionym obowiązkiem pracodawców zarówno w stosunku do pracowników, jak i zatrudnionych w niej innych osób na podstawach innych form zatrudnienia jest zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy i obowiązek ten ma być realizowany wszystkimi możliwymi dostępnymi środkami, dlatego od początku rekomendujemy celowość szczepień pracowników. News siódmy. Nowe wzory dokumentów DRA oraz RCA. W związku ze zmianami w zasadach rozliczania oraz opłacania składek na ubezpieczenie zdrowotne wprowadzonymi Polskim Ładem, dokumenty ZUS DRA oraz ZUS RCA zostały zaktualizowane. Dostosowanie informacji zawartych w dokumentach wprowadzone zostało w następujący sposób. W bloku 9 forma opodatkowania, która obowiązuje w danym miesiącu oraz przychód i dochód z działalności gospodarczej dla celów wyliczenia składki miesięcznej na ubezpieczenie zdrowotne. W bloku 12 dodano rozliczenie roczne składki na ubezpieczenie zdrowotne w przypadku stosowania opodatkowania w formie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. News Ósmy. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej informuje o stopie bezrobocia w styczniu. Jak wynika ze wstępnych danych raportu resortu rodziny, stopa bezrobocia rejestrowanego osiągnęła w styczniu 2022 roku poziom 5,6%. To o 0,2 punktu procentowego więcej niż przed miesiącem, ale 0,9 punktu procentowego mniej niż przed rokiem. W styczniu 2022 roku w rejestrach urzędów pracy figurowało o 32,5 tysiąca osób więcej niż w grudniu 2021 roku, co oznacza wzrost miesiąc do miesiąca o 3,6%. Według ministerstwa dynamika wzrostu bezrobocia w końcu stycznia w odniesieniu do poprzedniego miesiąca była najniższa od kilkunastu lat. Najlepiej sytuacja wygląda w województwie wielkopolskim, gdzie bezrobocie wynosi 3,2%. Najwyższą stopę bezrobocia odnotowano w województwie warmińsko-mazurskim 9,1%. News 9. Prezes ZUS o oskładkowaniu umów zleceń. W wywiadzie udzielonym dla dziennika Gazeta Prawna pani prezes ZUS, profesor Gertruda Uścińska, odniosła się do tematu pełnego oskładkowania umów zlecenia. Warto znać kierunek rekomendowany przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, dlatego w dzisiejszym HR Detektywie pozwolimy sobie zacytować fragment wypowiedzi pani prezes. W ubiegłym roku przetoczyła się przez prasę i inne media dyskusja na ten temat. Udało się stworzyć w mojej ocenie dobry klimat do takich zmian. Niezmiennie uważam, że należy zrezygnować z przepisów, które wyłączają obowiązek ubezpieczeń społecznych w razie zbiegu kilku umów cywilnoprawnych czy innych rodzajów działalności. Ja konsekwentnie upominam się o tę kwestię. Pytam, kiedy projekt będzie procedowany. Mam zapewnienie, że będzie, powiedziała profesor Gertruda Uścińska, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w wywiadzie udzielonym dziennikowi Gazeta Prawna. Także myślę, że w niedługim czasie możemy czekać na kolejne zmiany, tym razem dotyczące oskładkowania wszystkich przychodów z tytułu umów zlecenie, niezależnie od zbiegów tytułu do ubezpieczenia. Bardzo jestem ciekawa, co sądzisz o takim podejściu do tematu. News 10. Zmiany w ustawie o PPE. W dniu 1 lutego 2022 roku Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy o zmianie ustawy o pracowniczych programach emerytalnych oraz ustawy o indywidualnych kontach emerytalnych oraz indywidualnych kontach zabezpieczenia emerytalnego. Ułatwia pracodawcom prowadzącym PPE czasowe zawieszenie bądź ograniczenie wydatkowania środków na PPE w związku z trudną sytuacją finansową. Skraca maksymalny termin jednostronnego ograniczenia składki podstawowej przez pracodawcę w okresie obejmującym 12 miesięcy kalendarzowych. Łączny okres jednostronnego ograniczenia nie może przekroczyć 6 miesięcy. Po okresie zawieszenia bądź ograniczenia składki podstawowej pracodawca nie będzie musiał wypłacać kwoty składki, która nie została odprowadzona w związku ze skorzystaniem z możliwości ograniczenia lub zawieszenia składki podstawowej. Skróceniu z 12 do 3 miesięcy uległ okres wypowiedzenia w przypadku podjęcia przez pracodawcę jednostronnej decyzji o likwidacji PPE. I przechodzimy do newsu 11. News 11 to dla nas w Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego niesamowite wydarzenie. Otóż 27 stycznia nastąpiło przejęcie firmy szkoleniowej Orłowski Patulski Walczak przez HR na Szpilkach. Przejęliśmy w drodze powierzonego zaufania i wzajemnego szacunku 100% udziałów spółki prowadzonej przez mecenasa Orłowskiego, profesora Patulskiego i profesora Walczaka. Jest to dla mnie niesamowite wyzwanie, jednocześnie ogromny zaszczyt i wielka odpowiedzialność. To moi mistrzowie jeszcze z czasów studenckich. Jako nowy właściciel instytucji z tak ogromnym dorobkiem i poważaniem na polskim rynku szkoleniowym i doradczym zostaliśmy zaszczyceni pokładami zaufania ze strony jej założycieli. Istniejąca od 1999 roku firma szkoleniowo-doradcza Orłowski, Patulski, Walczak, spółka z o.o. szczyci się znakomitym uznaniem wśród przedsiębiorców, pracodawców, menadżerów i praktyków prawa pracy. Jej działalność szkoleniowa już od wielu lat stanowi dla nas swoisty kompas i inspirację nie tylko do dostarczania najwyższej jakości usług edukacyjnych, ale przede wszystkim merytorycznego wsparcia na gruncie dbałości o zasoby ludzkie w organizacjach. Więcej na ten temat przeczytasz na blogu hrnaszpilkach.pl czy też monikasmulewicz.pl. Oba te adresy prowadzą na naszą stronę internetową. News 12. Szkolenia i webinary w Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego. Wszystkie terminy oraz szczegóły szkoleń znajdziesz na naszej stronie w zakładce Szkolenia i webinary. Oprócz tematyki Polskiego Ładu pojawią się w najbliższym czasie również zagadnienia związane z Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnym czy też rozwiązywaniem umów. 10 lutego zapraszamy na szkolenie Prawo pracy w oświacie w praktyce. 10 lutego również odbędzie się szkolenie Rozliczanie wynagrodzeń cudzoziemców oraz pracowników oddelegowanych do pracy za granicą. Tu między innymi będzie mowa właśnie o tym, jak rozliczyć wynagrodzenia w przypadku pracowników oddelegowanych, a tym zasadom podlegają zgodnie z pakietem mobilności również kierowcy. 21 lutego zapraszamy na szkolenie Rozwiązywanie umów o pracę w dobie pracy hybrydowej. 23 lutego praktyczne aspekty rozliczania przychodów pracowników i zleceniobiorców na listach płac. Księgowe i podatkowe aspekty Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych to szkolenie, na które zapraszamy 15 marca, a 16 marca zapraszam na szkolenie Negocjacje ze związkami zawodowymi w praktyce, które poprowadzi profesor Krzysztof Walczach. To już wszystkie informacje, które dla Ciebie przygotowałam. Koniecznie daj znać, która z tych informacji jest dla Ciebie najbardziej interesująca. Jeśli chcesz dołączyć do grona HR Detektywów, oczywiście zapraszam Cię również do tego, abyś wspólnie z nami współtworzył czy współtworzyła HR Detektywa. Jeżeli masz jakiekolwiek informacje, które chcesz, abyśmy umieścili w kolejnym odcinku, wysyłaj do nas informacje na adres hrdetektywi@hrnaszpilkach.pl. Dziękuję Ci pięknie za nasze dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia już za 2 tygodnie. A za tydzień bądź ze mną tutaj koniecznie o godzinie 20, bo kolejny znamienity gość odwiedzi nasze studio o kadrach i płacach z pasją. Dobrego dnia, dobrej nocy, do zobaczenia.